Ale ja chciałam, z, z, chciałam się z panem sobie.
Trochę tą naszą pracę. No. No już, już robimy sobie. Już, proszę bardzo. O. Ja niestety, która to jest?
No co? No widzę ta i jeszcze tam taka jest mozaika z koralików.
Dobrze, o, ja sobie wtedy będę wiedział, bo nie mam się kogo spytać, teściowa nie żyje, to nie mam, nie mam jego.
Aha! <laughs> Halinka.
No to proszę teraz o, oprowa- proszę oprowadzić nas teraz.
Halinka z naprzeciwka. No. Ale
E, już o, o, oglądamy, oglądamy bardzo ładnie, tak, a nie, a nie, patrzymy się w aparat.
to jest, to jest.
Bardzo ładnie tu jest ostatnia wieczerza, tak?
I tam. Tak, tak, ostatnia wieczerza w kole, taka nietypowa.
Dwa, cztery, sześć, osiem.
Jest dwanaście, jest apostołów.
Ja ostatnio się zastanawiałem, bo jest tak, Juda Tadeusz i Judasz, prawda?
Mhm.
I się zastanawiałem, jak to tam z tym jest. I w Wikipedii tam znalazłem wymienienie.
Judasz to jest ten, ten, co sprzedał Jezusa.
No dobrze, ale dlaczego Juda Tadeusz? Z czego to się wzięło?
A to ja tak,
Może
Juda, no.
to tak dokładnie to nie, to trzeba
na drugie miał.
Nie, albo może z Judy pochodzi.
w Wikipedii.
A może.
No. Mógł z Judy pochodzić.
No teraz już stań naprawdę, bo już nie ma nikogo oglądającego.
No i jeszcze, Studentka jest.
Naszym byłym sąsiadem, no. Panie sąsiedzie, bardzo proszę.
Tak jeszcze, jeszcze jest.
Y, znaczy tam na tym...
To jest wystawa studentów, dydaktyków, Wyższy Instytut Teologiczny, Studium Sztuki Sakralnej.
Y, czyli chodzi pani tam na to... Y, ja też tam miałem iść. Ja też miałem iść na e, te telewizyjne, tam takie, ale nie było chętnych.
Nie, nie ma. Ja nie chodzę na trzeci wiek.
A nie na trzeci wiek.
Tam jest
Studium, y, studium są takie ikony, to pani tam chodzi chyba.
ta,
No, a oprócz tego miało być to P R-owskie takie typu y, telewizyjne.
na, na, to ja nie wiem.
No, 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 w mediach jak ktoś pracuje, no.
No ja rozumiem, ale ja tam nie słyszałam, bo tam,
Ale i nie było kandydatów, tylko ja byłem. Pisali, pisali, zapraszali bez względu na wiek. W związku z tym nawet sobie załatwiłem u proboszcza opinię, załatwiłem sobie y, metrykę
no bo tam wiem, że jest, śpiewa.
i, i jedna z kuzynek z tego.
O serce gorące. I jeszcze mam tam, tam jeszcze mam taką mozaikę z koralików. Widziałam. No i jak to, jak to rozdysponowałeś?